Zapraszamy na premierę spektaklu Sfery Nieczyste.
Dziewiętnastego kwietnia.
Szesnasta trzydzieści Akademia Sztuk Pięknych.
Sztuki!
Takie teksty biorę.
Głupi jakiś jesteś.
To nie było śmieszne, chodź.
Przepraszam.
Ty co?
Chciałem zgasić, a ty się zesrałeś, ty to jak zawsze. To dobrze, bo jeszcze będzie dziewięć, dziewięć, dziewiętnastego południe.
To ja może tylko szesnasta powiem.
Dziewiętnastego po południu.
Dobra.
Zapraszamy na spektakl Sfery Nieczyste.
Dziewiętnastego kwietnia.
Godzina szesnasta trzydzieści.
Zapraszamy na premierę spektaklu Sfery Nieczyste.
Dziewiętnastego kwietnia. Dziewiętnastego kwietnia.
Godzina szesnasta trzydzieści. Akademia Sztuki.
W ramach Zachodniopomorskiej Ofensywy Teatralnej na Kontrapunkcie. W ramach Zachodniopomorskiej Ofensywy Teatralnej na Kontrapunkcie.
Dziewiętnastego kwietnia.
Godzina szesnasta trzydzieści. Akademia Sztuki.
Dziewiętnastego kwietnia.